Nas uciszyć! A to wszystko zaczęło się od tego filmiku. Smilandia istnieje, na TikToku wylądowałem, no i ludzie zaczęli nagrywać mnóstwo filmików o mnie. Smilandia istnieje i rząd chce nas uciszyć. No jak to zobaczyłem pierwszy raz, to sam nie mogłem w to uwierzyć. No ale o, spójrzcie, no zobaczcie tylko.
Smilandia istnieje. Rząd chce nas uciszyć.
To jest tak mocne. Powstało chyba około 15 czy 20 tysięcy filmików na samym TikToku, nie licząc, nie wiem, Instagrama, Facebooka, YouTube'a. I to opanowało całą Polskę, nie? No i ludzie sobie robią bekę, że Smilandia istnieje. No ale co ja mogę wam powiedzieć? No, Smilandia serio istnieje, to jest moja wioska w grze i od tego się zaczęło. Obejrzymy dzisiaj sobie wszystkie filmiki. Zareaguję, będzie naprawdę mocne. Oglądajcie do samego końca.
Dzień dobry, poproszę bilet do Smilandii.
<laughs> Ej, chłop przychodzi na lotnisko i się pyta o bilet do Smilandii.
Przykro mi panu, ale Smilandia nie istnieje.
Co? Jak to nie istnieje?
<laughs> Przykro mi panu, Smilandia nie istnieje. Chłop się wkurza. To jest dobre.
Smilandia istnieje, słyszysz? 6-7! Rząd
<laughs> 6-7 w ogóle, co jest grane?